Czyli to jest jednak prawda, że kolarze nie powinni biegać.
Nie, i wiesz co jeszcze jest najgorsze, że właśnie wiesz, sezon kolarski się skończył, no to już mówię odpoczynek psychiczny od tego roweru, trochę pobiegam, nie?
<laughs> Tak, tak, tak.
No i się bieganie zaczęło, no że wydolność w miarę dobra, no to wiadomo, dziesięć piętnaście kilosków, no i się szybko skończyło, nie?
Mhm. Tak, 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 tak. Tak zawsze jest. Nie? Witamy ponownie na kanale B M C Polska. Ja nazywam się Andrzej Gucwa i jest ze mną dzisiaj Ania Urban.
Anna Urban.
Jesteśmy w Kolarskiej C C w Łodzi. Dziękujemy tutaj chłopakom za gościnę. To jest między innymi jeden z sklepów w Polsce, w którym znajdziecie rowery B M C i jest to jedyny sklep w Łodzi, jeśli mnie moja wiedza nie myli. Tutaj patrzę na chłopaków i nie, ma, nie kiwają głowami, więc chyba mówię prawdę. Więc tak, Ania to jest ambasadorka B M C, którą pewnie znacie już. Dzień dobry, Aniu.
Cześć.
Powiedz nam, miałaś za sobą bardzo udany sezon. Startowałaś i w maratonach M T B, i na gravelu, startowałaś w Mistrzostwach Świata. Jak mogłabyś podsumować ten miniony sezon?
No sezon dla mnie jak najbardziej udany, no nastawialiśmy się typowo pod gravel, czyli wszystkie maratony, wszystkie wyścigi po kolei.
Mhm.
No wiadomo, zawsze człowiek walczy o jak najlepsze lokaty. No ale były takie bardziej treningowe. No i sezon uwieńczony koszulką mistrza Polski, więc no chyba jak gdyby spełnia, spełnienie.
Tak jest. No i w związku z tym, że zdobyłaś koszulkę Mistrzyni Polski, to powinnaś w następnym sezonie jeździć w biało-czerwonej koszulce, ale ja tutaj się dowiedziałem, że masz troszeczkę inne plany.
No mam troszeczkę inne plany już, jak to się mówi, lekkie zmęczenie materiału po tylu latach. <laughs> E, więc po, tak postanowiłam, że ten rok kolejny jak gdyby sobie odpocznę od, start, od startów. No, treningowo też pewnie jakoś tam zejdę, zejdę z tego wszystkiego, gdzieś chcę spróbować innych form aktywności. Wysokie góry mnie zawsze interesowały, więc tutaj
O, proszę, ty jak, masz jakieś plany związane z tym?
no tak nieśmiało powiem, że Mont Blanc może skiturowo się uda zaliczyć w tym roku.
Super. E, to jak moglibyśmy jeszcze wrócić do tego sezonu i do Mistrzostw Świata Gravelowych? E, mnie bardzo ciekawi ta impreza, bo od kilku lat staje się mega popularna, łącznie z tym, że już nawet kierowcy Formuły jeden, Valtteri Bottas bierze w niej udział. E, więc jak mogłabyś opowiedzieć o tym wydarzeniu, bo to troszeczkę w świecie kolarskim jest takie nietypowe wydarzenie, że i amatorzy mogą się zmierzyć na tej samej trasie z elitą, podobnie jak ma to miejsce w triatlonie.
No dokładnie. Aby wystartować w takich zawodach, y, trzeba zdobyć sobie tak zwaną y, kwalifikację.
Mhm.
Tą kwalifikację można zdobyć y, na jednym z bodajże dwunastu wyścigów y, w ramach Pucharu Świata tak zwanego. I trzeba chyba być y, w dwudziestu pięciu procentach y, najlepszych zawodników z danej kategorii.
Mhm.
Więc no, niby brzmi to w miarę jak gdyby <laughs> łatwo, aczkolwiek tak nie jest, bo naprawdę popularność tej dyscypliny Bardzo mocno poszła w górę i konkurencja jest bardzo, bardzo wysoka.
Tak. A powiedz mi jeszcze troszeczkę o trasach, bo rozumiem, że też brałaś udział właśnie w Pucharach Świata i te wyścigi gravelowe, one się rządzą trochę innymi prawami niż taki gravel, z którym kojarzymy go na co dzień.
Tak.
Więc jak mogłabyś opowiedzieć, jak wygląda ta trasa, czy jaka mniej więcej średnia prędkość jest na tego typu wyścigu i jak to wygląda, bo rozumiem, że start jest wspólny.
Tak, start jest y, wspólny, znaczy jest jakby start sektorowy, wiadomo, no każdy, y, najpierw jedzie elita, a później poszczególne kategorie wiekowe.
Mhm.
Y, no ale dajmy na to, ja y, mówię tutaj o swojej kategorii, bo ja już od trzech lat ścigam się w kategorii Masters.
Mhm.
No to w mojej kategorii, tak dla przykładu, startowało bodajże sto dwadzieścia dziewczyn, więc to jest naprawdę bardzo dużo, gdzie, nie wiem, no dajmy na to w Polsce, nawet na Pucharach Polski jest nas, nie wiem, pięć sześć, to już jest naprawdę dużo.
Okej. Tak. Mhm. To skoro już jesteśmy przy tym temacie, bo to też miałem na mojej liście, jak mogłabyś właśnie ocenić rozwój polskiego kolarstwa, ale mam na myśli właśnie ten odłam jakby amatorski masters i pod względem kobiet biorących udział w tych wyścigach, bo z tego co widzę na zachodzie jest mega teraz fala, jakby dziewczyny się ścigają i mają ochotę to robić. W Polsce kolarstwo to szosowe ma teraz renesans, sukcesy Kasi Niewiadomej, mega dużo dziewczyn ściga się aktualnie w World Tourze, a te kolarstwo amatorskie trochę jakby, no nie chcę powiedzieć, że się nie rozwija, ale trochę stoi w miejscu.
Mhm.
Jaki ty masz na to ogląd?
No trochę stoi w miejscu i tak naprawdę zawsze trochę stało w miejscu w Polsce, dlatego ja przez te, no powiedzmy jedenaście dwanaście lat, kiedy się ścigałam, zawsze gdzieś tam starałam się uciekać za granicę.
Mhm.
I to nie tylko dlatego, że no, żeby gdzieś tam zwiedzać, poznawać, eksplorować, ale też właśnie dlatego, że była duża y, konkurencja i było, było się z kim ścigać, jak to się mówi.
Mhm.
W Polsce niejednokrotnie było tak, że było nas, nie wiem, dwie, trzy na starcie, więc no i to już w zasadzie stojąc na starcie wiedzieliśmy mniej więcej, jaka y, dziewczyna, jaka zawodniczka jest obecnie w jakiej formie i już było wiadomo, jak to podium będzie mniej więcej wyglądać.
Mhm. No tak. Ale to jest też ciekawe, bo no jakby wcześniej ścigałaś się w elicie i później miałaś takie płynne przejście do jakby kategorii Masters, do wyścigów amatorskich, co w Polsce nie jest wcale takie oczywiste. Bardzo mało jest takich i zawodników, i zawodniczek, które jakby później kontynuują tę karierę. Co ciebie, co dla ciebie było takim motorem napędowym, żeby dalej to robić?
Dla mnie właśnie motorem napędowym, jakby, jeżeli chodzi o zmianę tej kategorii Masters, było to, że właśnie dużo się ścigałam za granicą.
Mhm.
Siedziałam, dajmy na to, trzy miesiące gdzieś tam Austria, Włochy, chciałam brać udział w tamtejszych wyścigach. Wiadomo, Alpy, Dolomity, ciężkie trasy. No i tutaj teraz właśnie elita i milion po prostu ograniczeń, czyli dajmy na to, startuję sobie w danym weekendzie gdzieś tam na zawodach Salzkammergut, gdzie mam narzuconą jak gdyby kategorię, no bo jestem w elicie, mam narzuconą trasę, zazwyczaj to jest ta najdłuższa trasa, najcięższa.
Mhm. Mhm.
No i teraz za tydzień chcę sobie na Kronplacu powiedzmy wystartować, no i też już jak gdyby tutaj jestem tylko ograniczona do trasy sto kilometrów i trzy tysiące w pionie, gdzie jeszcze jestem niezregenerowana po poprzednim tygodniu.
Mhm. Tak.
No i chcąc jechać sobie trasę krótszą, gdzie też no, jest na parę godzin fajnej jazdy, no nie mogę, bo mam tą kategorię elity. No i jak gdyby tutaj było tak, że więcej korzyści jak gdyby przynosiło to przejście do tej innej kategorii niż tak naprawdę zysków jazdy w tej elicie. No bo jak wiemy, kolarstwo nie jest to jakiś sport, z którego można <laughs> wyżyć.
No tak, zwłaszcza, zwłaszcza w Polsce, a tym bardziej jeszcze ty głównie ścigałaś się w, w maratonach M T B, można powiedzieć, że to była, tak, że to była twoja spe- specjalizacja.
No w zasadzie tylko w maratonach M T B. Tak.
To jak gdybyś mogła tak na przestrzeni całej swojej kariery wybrać taki jeden wyścig, który najbardziej utkwił w twojej pamięci. Możemy to jeszcze rozdzielić na etapówkę i na jakiś jeden pojedynczy wyścig.
Mhm. O kurczę, tu już jest naprawdę trudna, trudna sprawa, bo trochę tych fajnych wyścigów naprawdę było, ale chyba takim naj, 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 pomimo tego, że na tym wyścigu się raz połamałam <laughs> i była przymusowa przerwa na rehabilitację, no to jest to Sella Ronda Hero.
Mhm. Mhm. Okej. Gdzie, gdzie jest ten wyścig?
Jest to wyścig, który start-, startuje w Val Gardenie, czyli Dolomity.
Mhm.
No i wyścig y, niby niedługi, bo dystans sześćdziesiąt kilometrów, ale trzy tysiące trzysta przewyższenia, więc no to jest po prostu profil taki.
No to jest co jechać.
Generalnie nie ma gdzie, jak to się mówi, dokręcać, bo jest tylko albo mocno pod górę, albo mocno w dół.
Mhm.
No, widoki są po prostu zniewalające. No i jednak chyba taki najcięższy wyścig, jeżeli chodzi o, o y, fizycznie najcięższy, jaki kiedykolwiek w życiu jechałam, więc też no, w pamięci utkwił mocno.
A jeśli chodzi o etapówkę?
No etapówka na przykład Bike Adventure nasz polski, bardzo, bardzo dobrze wspominam.
O, proszę. To właśnie dużo zawodników wspomina, że to jest...
Super zorganizowany, mhm. przepiękne trasy, no naprawdę no mamy też piękne swoje polskie góry, więc y, bardzo ją dobrze wspominam.
Tak.
No a kolejną taką chyba jeszcze, którą bym tutaj, może by było tak jeden do jednego, jest etapówka na Lanzarote.
Mhm. <laughs>
I to jest bardzo fajna taka etapówka U C I.
Okej, to, to nie jest...
Cztery etapy, no jak wiadomo, Lanzarote, wyspa powulkaniczna, także fajny taki klimat.
No, taki klimat księżycowy.
Zupełnie inne podłoże, klimat księżycowy, także no tak coś innego, nie?
Okej. Okay. To skoro jesteśmy przy maratonach M T B, to ja mam tutaj teraz takie osobiste pytanie. Czy ty kiedyś jechałaś maraton w Wałbrzychu albo w Książu? Bo ja pamiętam, jak byłem mały, to jest jedno z moich pierwszych wspomnień. Były Mistrzostwa Europy właśnie w Książu to było i to był, już nie pamiętam, czy dziewięćdziesiąty ósmy, czy dwutysięczny rok. I pamiętam, że ym, Jechała Maja Włoszczowska, Magda Sadłecka, Ania Szafraniec e, i trasa przechodziła, nie wiem, z kilometr od mojego domu w Świebodzicach.
O kurczę.
I e, pamiętam, że ustawiony był tłum kibiców, to już było no, ostatni podjazd do Książa, nie wiem, z, do mety było z trzy cztery kilometry. Wszyscy byli nastawieni na to, że jak e, dziewczyny z Polski będą w czołówce, to wszyscy będą mnie pchać pod górę i tu po tylu latach mogę już zdradzić, że trochę tak było. Już nie pamiętam właśnie, jak to się skończyło, które dziewczyny e, wtedy skończyły, ale ty wtedy, rozumiem, jeszcze nie jechałaś tego wyścigu.
Nie, nie. Ja jeszcze wtedy nie jechałam, w ogóle ja zaczęłam tak naprawdę późno się ścigać.
Okej. No właśnie, no to opowiedzmy może o początku. To kiedy rozpoczęłaś swoją przygodę z kolarstwem?
No moja w ogóle przygoda ze sportem generalnie się zaczęła w lekkiej atletyce.
Mhm. Mhm.
Ja przez x lat trenowałam lekką atletykę, praktycznie całe, całą podstawówkę, całe liceum gdzieś tam w tej lekkiej atletyce byłam.
Mhm.
No i plany moje lekkoatletyczne i gdzieś tam rozwój, powiedzmy, tej kariery lekkoatletycznej przerwał mi wypadek samochodowy dosyć taki paskudny.
Mhm. Okej.
Miałam połamaną miednicę, nogę gdzieś tam mocno i to mnie jak gdyby wykluczyło, powiedzmy, z tego sportu.
Mhm. Czyli rozumiem, że rower stał się trochę taką formą rehabilitacji, czy...
No ale jeszcze zanim rower się stał, no fakt faktem, że już wtedy zaczęłam na rowerze jeździć, gdzieś tam bardziej dla siebie.
Mhm.
Przeszłam przez wszystkie chyba możliwe sporty, gdzieś tam poszukując swojego tego konika, no bo ja w lekkiej atletyce skakałam trójskok, więc jak gdyby to już totalnie obciążające i to jeszcze na tą nogę, gdzie miałam właśnie po, połamaną, więc no to było raczej już bez, bez szans, żeby wrócić gdzieś na dobrym poziomie.
Mhm. Okej. Mhm.
No to mówię, wszystkie sporty się przewinęły po drodze. Tenis ziemny, gdzieś tam narty, o narty, gdzieś tam próbowałam się na nartach ścigać.
Mhm.
No i tak na nartach właśnie robiąc gdzieś tam kolejne szczeble, że tak powiem, zaawansowania, bo robiłam wtedy te egzaminy instruktorskie, gdzieś tam pomocnik instruktora, instruktor narciarstwa i tak dalej.
Mhm. Tak, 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 tak.
Poznałam dziewczynę, która pracuje zresztą notabene do dziś dnia na A W F-ie w Katowicach, prowadzi właśnie wyjazdy takie dla studentów narciarskie i ona mnie właśnie na jednym z tych wyjazdów narciarskich namówiła, mówi, słuchaj, bo tak fajnie w sumie nam tutaj razem, <laughs> mówi, może byś z nami pojechała na obóz taki kolarski, jedziemy ze studentami gdzieś tam bodajże na Mazury.
Mhm. Mhm. <laughs> Mhm. Okej.
Ja mówię, no dobra, no miałam jeszcze jakiś rower taki powiedzmy bardziej turystyczny, wybrałam się z tymi studentami, no i po tym obozie właśnie koleżanka mówi, słuchaj, ty masz, mówi, predyspozycję do tego.
To pamiętasz, który to był rok?
O rajciu. piętnaście lat temu? Jakby się tak cofnąć?
Okej, piętnaście lat temu.
<laughs>
Okej. Czyli gdzieś tam okolice dwa tysiące dziesięć, coś takiego.
No, tak, tak, no gdzieś tak okolice dwa tysiące dziesiątego roku.
Okej.
No i faktycznie jakoś tak było, że wróciłam do Łodzi i był, pamiętam, wyścig u nas pod Łodzią w Zgierzu Family Cup.
Mhm. Tak, tak. To pamiętam, że chyba Maja Włoszczowska tam też e, pierwsze sukcesy jakieś.
Takie amatorskie. No chyba tak zaczynała, no. No on, ona na pewno w, we wcześniejszym wieku.
Tak, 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 tak. Tak, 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 no tak, tak, tak. <laughs>
<laughs> No i tam jakoś postanowiłam wystartować, jakoś wygrałam w ogóle ten wyścig i tak poszło.
Mhm.
No, zachęciło mnie to gdzieś tam do dalszego działania w tym kierunku.
A pamiętasz swój pierwszy rower? Na jakim się ściga?
Scott, Skocik, jeszcze dwadzieścia sześć cali opon, koła.
Scott. Okej. O, no tak, no to wtedy to był...
No,
No to a ciekawy jestem właśnie, jak zaczęłaś się ścigać na dwudziestce szóstce, jak przesiadłaś się później na dwadzieścia dziewięć, to jakie było twoje pierwsze uczucie?
no wiadomo, no.
<laughs> Było czuć różnicę.
No, <laughs> czuć było różnicę, czuć było różnicę. Zresztą to jest, tak mówię, no na przełomie tych lat, jak sobie tak porównamy, jakby się wsiadło tak na ten rower, gdzie się tam dziesięć lat temu człowiek ścigał, no to jest naprawdę przepaść, jak to wszystko idzie do przodu.
Mhm. Mhm. A jestem ciekaw, no bo ja w sumie nigdy się nie ścigałem na, w kolarstwie górskim w żadnej formie, ścigałem się tylko na szosie. Dla, dla ciebie jako kolarki M T B, jaka jest właśnie największa zaleta dwudziestek dziewięć? To są zjazdy, czy nie wiem, na płaskim też czujesz jakąś różnicę, że na tych kołach lepiej się jeździ?
Wiesz co, lepiej wybiera po prostu teren, może jakby to powiedzieć tak w skrócie, no nie?
Mhm.
Że, że i na, nawet na płaskim, jakimś kamienistym podłożu po prostu lepiej, lepiej się na tym jeździ i tyle, no.
Okej.
Gdzieś tam były próby swojego czasu dwadzieścia siedem i pół.
Tak, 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 pamiętam.
To jak, no mam, mam nawet taki rower <laughs> jeszcze w domu.
Był taki przejściowy okres. <laughs>
No ale to jakoś się nie przyjęło i chyba dobrze w rezultacie.
No tak, pa- pamiętam, że były też eksperymenty z zdzieraniem lakieru. Nie wiem, czy to jeszcze do dzisiaj też działa w świecie kolarstwa górskiego.
No, by, były kombinacje, były. No ja też miałam taki moment, że gdzieś tam lajtowanie za wszelką cenę, dosłownie wymienianie śrubek, lakierów, wszystkiego.
Tak. Tak, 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 tak.
Ale summa summarum to doszłam do wniosku, że jak się kurczę ma, jak to się mówi, przysłowiową nogę, to się na wszystkim pojedzie.
Mhm. To porozmawiajmy sobie o, o teraźniejszych twoich rowerach. E, rozumiem, że masz tak, masz fulla, four-stroke'a, masz two-stroke'a, masz, masz Kajusa i masz S L R-a.
No mam four stroke'a, mam, mam two stroke'a, mam Kajusa. Tak jest.
Czyli masz cztery rowery B M C.
Tak.
Jakbyśmy teraz założyli taką sytuację, że jestem tutaj teraz złodziejem, zabieram ci <laughs> trzy rowery i zostawiam ci tylko jeden, to który miałbym ci?
A wie, wiesz, że się kilka razy zastanawiałam nad tym i <laughs> powiem ci, że to jest trudny temat. I nawet, nawet ostatnio ta, taka myśl mnie wzięła, mówię, kurczę, no po co mi tyle tych rowerów?
Mhm.
Mówię, może zrobię sobie Kajusa właśnie, przerob-, z, z, no po prostu na szosę, rower taki uniwersalny.
Na szosę, tak, jest taka opcja.
No ale za każdym razem już prawie tą szosę, kurczę, sprzedaję, ale jednak wsiadam na nią i mówię, nie, <laughs> nie, ona zostaje.
Mhm. No tak, bo to, to też tak, my też tak często doradzamy klientom, że jeśli ktoś na przykład, mogę mówić przez pryzmat Wrocławia, bo akurat tam mieszkam, jest dużo takich terenów gravelowych, że można jeździć po wałach, ale czasem też niektórzy chcą wskoczyć na szosę, no to Kajus, zwłaszcza te wersje z dwoma przerzutkami, no aż się kusi, żeby wykorzystać ten rower właśnie dla ludzi, którzy tylko czasami jeżdżą na szosie, żeby nawet dokupić sobie drugi komplet kół i mieć takie dwa rowery w jednym.
Także
No i sam też się nad tym zastanawiałem, ale jak później, tak, ale później jak jednak wsiadasz na tego S L R-a i wychodzisz na tą szosę, no to sobie nie wyobrażasz, żeby mogła być to inna opcja.
no, to jest fajna opcja na sto procent. No. No właśnie, no.
Zwłaszcza, nie wiem, ty masz też, a ty masz zero jeden, więc też masz zintegrowany kokpit.
To jest taki troszeczkę poprzerabiany, bo to jest dwójeczka, ta moja.
Mhm. Aha. A, okej, okej.
<laughs> No i była tam lekko tuningowana, że tak powiem.
Okej, okej. No, ale, ale masz zintegrowany kokpit.
Tak.
No, to to robi też zdecydowanie, robi robotę.
No robi, robi, robi zdecydowanie. Ale mówię, no jakbym miała tak właśnie tutaj gdzieś redukować tą liczbę tych rowerów, no to to jest właśnie fajna opcja, żeby tego Kajusa, drugi komplet kół i wtedy nawet przy wyjeżdżaniu częstym to jest na przykład bardzo wygodna opcja.
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm. To teraz jest też nowa wersja Road Machine'a, gdzie wchodzi nawet opona czterdzieści.
No to słyszałam właśnie, widziałam dzisiaj nawet jakiś filmik mi mignął.
Ma poszerzone widelce. Tak, o właśnie, tak. <laughs> I to też jest taka opcja, że no zresztą samo B M C tak to reklamuje, że to mogą być, to może być i gravel, i szosa.
<laughs>
Więc no tutaj teraz będzie spory dylemat dla, dla klientów, czy właśnie Kajus, czy Road Machine.
No właśnie, ale to jest właśnie super, bo wiesz, wyjeżdżasz gdzieś tam na wczasy z rodziną, gdzieś masz powiedzmy ograniczoną tą przestrzeń bagażową, no i tutaj ci rozwiązuje problem, tak, bo i pojedziesz sobie w teren i gdzieś tam na szutry i tak naprawdę no, ja się śmieję, że już Kajus mój to już i po, że tak powiem, kamieniach i po <laughs> prawie że enduro ścieżkach zjeżdżał, także da radę.
Tak, dokładnie. No tak. A powiedz mi, a y, czy w świecie M T B, y, w wyścigach, y, albo też właśnie tych wyścigach. No dobra, to dziękujemy bardzo w takim razie Ani, dziękujemy chłopakom z Kolarskiej C C. Y, przypominam, jesteśmy w Łodzi, to jest jedyny salon B M C tutaj w okolicy, więc jeśli szukacie takich rowerów jak ma Ania, to znajdziecie je tutaj.
Zapraszamy.
Tak jest, zdecydowanie polecamy. I z Anią, no myślę, że gdzieś wystartuję w tym roku. Nie wierzę w to, że nigdzie nie wystartuję.
No dobra, no może gdzieś wystartuje.
<laughs> Także dziękujemy. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał. Dajcie łapki w górę, dzwoneczki, czy co tam się daje, jak każdy porządny youtuber. Na koniec powinno się to powiedzieć, więc do zobaczenia wkrótce.
<laughs> Cześć.